Hej.
Huh?
Co tam, dzieciaku?
Sans? <sighs>
Co ty tu robisz całkiem sama? Jest już późno.
A. Nie wysypiam się.
Tak, Tori powiedziała mi, że masz koszmary. Słuchaj, Frisk, jesteś dzieckiem, które wciąż rośnie, a dzieci takie jak ty powinny się smażyć w piekle. Powinny się wysypiać, rozumiesz? Dzieciaku, wszystko w porządku? Wyglądasz, jakbyś zamarzła na kość, jeśli wiesz, co mam na myśli. <laughs> Dzieciaku, ty chcesz może o tym porozmawiać?
To jest trudne do wyjaśnienia i
Oj, daj spokój, dzieciaku. Jestem pewny, że taka stara kupa kości jak ja sobie z tym poradzi. Więc co cię martwi? Hej, może porozmawiamy o tym u mnie i u Papsa? Tutaj jest chyba zbyt zimno.
Ale...
No dalej, dzieciaku, znam skrót. Wyglądasz, jakbyś potrzebowała kubka ciepłego kakao.
Okej.
Może uda nam się pozbyć twoich koszmarów. Co ty myślisz, dzieciaku?